My wszyscy do stajenki, do Jezusa i panienki, powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. A witaj nam, witaj, Zbawco narodzony, ubogo stajencem na sianku złożonym.
My w imieniu wszystkich zwierząt, co mieszkają w lesie, ta nasza gromada hołd Ci, Jezu, niesie.
Szliśmy do Ciebie przez głęboki śnieg, przez pola i las. Jezu, malusieńki, miej cię proszę. Dziękuję Ci, dobry Panie, że wiewiórki stworzył, żeś nam dał pazurki cieszące zdrowotą. Za tą rudą kitkę też Ci dziękuję i za te zgrabne łapki, na których tak czuję. My Ci dziękujemy, malusieńki Boże, że nas nigdy serca tego nic nie może.
Ja Ci dzięki składam za te całe lata, w których tak bezpiecznie mogę pędzić cały czas. Wszystkie zwierzęta Jezusa kochają, za dary wszelkie dzięki Mu składają. Wiewiórki, zajączki, lis oraz duży miś i piesek i kotek, którzy pragną dziś.
Co to za zwierzę za tym drzewem stoi? Czemu do stajenki przybliżyć się boi?
Zobaczcie, się aniołowie z nieba, Jezusowi dobroci potrzeba. Chodź, Wilku, do Panienki do dzieciątka i panienki. Ale ja zły bardzo jestem, bardzo dużo nagrzeszyłem, jam niegodny przejść przez próg.
Lecz się Chrystus używał, nie ma się i na szczęście, lecz nie czynię już nic złego.
Wyzbyj się już swojej złości i na służbie stań miłości.
Drodzy Państwo, bardzo dziękujemy, że zechcieliście nas tutaj wszystkich przyjąć. W imieniu całego naszego przedszkola, wszystkich dzieciaków, całej naszej kadry, tych wszystkich, którzy nie mogli przyjechać, życzymy Państwu wszystkiego, co najlepsze. Zdrowia, szczęścia, pomyślności i wiele, wiele miłości. Dziękujemy bardzo. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy.